Muszę w końcu do Janka tego pojechać. Ja tak rzadko do niego jeżdżę. No po prostu nie wiem co, jak rzadko. Więc postanowiłem do niego pojechać. Cik, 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 cik. Muszę cik, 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 cik. Dobra. I jedziemy. Pip, pip, pip. Dobra, przyjechałem. Więc no dobra, idziemy. On tutaj chyba mieszka. Nie wiem, wejdę. O, chwila, Janek, co tam robisz? A, nic takiego, no siedzę sobie w domu. Patrz, jaki mam piękny fotel. Janek, tu nie ma żadnego fotelu. A właśnie, że jest, zobacz. Tutaj. Widzisz? What? No można sobie usiąść, poczekaj. Usiądę sobie. A nawet wygodna ta kanapa. No właśnie wiem. Janek, ale no to jest po prostu taka mięciutka kanapa. Ale słuchaj, ja chyba dostałem super mocy. Ale jak to? No, że ten. Mogę ki, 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 a, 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 psi! No właśnie o tym mówiłem, że mogę kichnąć i wysadzić. A twoja kanapa jest latająca? Nie. Ała. Aha.